Wiesz, co mnie wkurza? Że wszyscy próbują być super człowiekiem. Wstajemy o 5:30, biegniemy maraton, jemy białkowe śniadanie, a w przerwie między pracą a życiem najlepiej napisać książkę. Ale co z tej produktywności, skoro większość z nas i tak ląduje w sobotę na kanapie z pizzą i powoli zapominamy, że to też jest okej, bo prawdziwy problem nie tkwi w tym, że nie robisz miliona rzeczy naraz, a problem tkwi w tym, że czujesz, że musisz, że cały świat wmawia ci, że musisz cisnąć każdą sekundę. Ale powiedzmy sobie szczerze, kto w ogóle wytrzymuje takie tempo? Więc dlaczego nigdy nie możesz odpuścić? Dlaczego zawsze czujesz, że jesteś z tyłu? I wiecie co? Ten odcinek sponsoruje ING. Ich apka Moje ING ratuje mnie przed moim nieogarem. Przypomina o płatnościach i ogarnia subskrypcje, które zawsze zapominam anulować i pozwala opłacić parking jednym kliknięciem, zamiast wybiegać z restauracji. To jak mieć asystenta, który nigdy nie marudzi i nawet podpowiada, kiedy są dobre kursy na waluty, choć znając siebie i tak pewnie to przegapię i się to nie wydarzy. I dzięki ING za to, że mogę gadać o tym chaosie życia, wiedząc, że opłaciłem parking i rachunki, co dla mnie nie jest taką oczywistością, że mam to wszystko opłacone. Dobra, lecimy dalej, bo sam nie jestem lepszy i wpadam w tę pułapkę produktywności. I tak sobie wchodzę na Instagrama i widzę jakąś influencerkę. Siłownia, lodowata kąpiel, joga na szczycie góry, a ja siedzę na kanapie i próbuję znaleźć chipsa, który gdzieś poturlał się na podłogę. I myślę, oby go tylko nie rozdeptać, bo będę miał brudne skarpetki, tego by brakowało. Ale potem sobie myślę, ej, a może ona też robi to wszystko i wstawia, bo boi się, że jak na chwilę przystanie, świat o niej zapomni i stara się tak bardzo, jeszcze bardziej od innych. A ja przynajmniej mam chipsy i kanapę. Ale potem też sobie myślę, ej, a może trzeba porównywać się mądrze? Zobacz, weźmy sobie takiego Napoleona. Był niski, przegrał pod Waterloo i nie miał internetu. A mimo to zapisał się w historii. A ty, zobacz, masz ciepły kaloryfer, pizzę na wynos, śmieszne kotki na wyciągnięcie telefonu i kto tu naprawdę wygrywa? Ha? No i co? Ale nie wiem, czy też masz wrażenie czasami, że jesteś taką zagubioną osobą i pewne rzeczy są wstydliwe i mi się właśnie jest wstyd przyznać. Ale jestem tym typem, co musi pojechać na drugi koniec świata, żeby doznać oświecenia. Jakby nie można było tego zrobić w domu. Ale ja się pytam, jak? Ma ktoś receptę, jak nie robić nic w domu A gdy już jadę na drugi koniec świata, to zamiast odpoczywać, gonię. Jakieś must have widoki, tutaj ulubione miejsca, super kawiarnie. No i tak, byłem ostatnio w Panamie. Jest tam ocean, cisza, basen. Naprawdę super plaża. Palmy. I myślisz, to jest jakiś raj. Może i jest. Ale ja zamiast odpoczywać zaczynam kombinować. Już w mojej głowie turkoczę wszystkie te turbiny. Jak nagrać filmik na głupiego Instagrama? A może powinienem zająć się mailami? A może coś przygotować, już pracować, bo świat mi ucieka. I zamiast relaksu wyścig z własną głową. Zapytasz, po co? Ale chyba tylko po to, żeby ktoś, kogo nawet nie znam, obserwator na Instagramie, zobaczył, że nie marnuję czasu. Jestem spontaniczny, bo skaczę do wody. Tylko <laughs> jak sobie o tym myślę, to już moja babcia jest bardziej spontaniczna, jak przypadkiem przeskoczy jej oczko od różańca i zamiast 10 zmówi 9. To jest prawdziwa spontaniczność, wyłamywanie się zasadą. A ja zamiast cieszyć się chwilą, myślałem o jakichś głupich filmikach, mailach, a gdy już i tak nagrałem ten filmik, to i tak go nie wstawiłem, bo uznałem, że nie wyglądam wystarczająco dobrze i mógłbym przypakować sześciopak. Słyszycie to? <laughs> To jest właśnie dźwięk mojego skoku do basenu. I wiecie co? Nagrywałem to, żeby wyglądać na produktywnego, fajnego. Absurd, nie? Ale czy nie robimy tego wszyscy? Udowadniamy coś ludziom, których nawet nie znamy. I wiesz co? Może to właśnie jest problem. To, jak postrzegają nas ludzie, staje się ważniejsze niż to, co robimy, niż to, co ma nam dawać radość. Bo może to tylko prawdziwy luksus pozwolić sobie na bycie nikim dla świata, nie przejmowanie się nim, a wszystkim dla siebie i robić coś z radości tylko dla siebie. Wydaje się to piękne. Ale co z tym, że są pewne normy i żeby coś osiągać, trzeba coś zrobić dla świata, dla ludzi, nie tylko dla siebie. Więc może sens jest w umiejętności zatrzymania się i powiedzenia sobie: nie muszę niczego udowadniać. A może przeciwnie, taki po prostu jest świat. Ciągle gonić, robić więcej, dzielić się tym na Insta i czekać, jak korporacje tylko cieszą się z zysków i wyciskają jeszcze ostatnie poty z nas. Ale w tych momentach zadaję sobie pytanie, czy to wszystko naprawdę przyniesie mi szczęście?
I nie wiem, ale tak samo jak ty, ja też jestem częścią systemu, który chce zrobić ze mnie maszynę do produktywności. I to też ma swoje plusy, mimo że też może czasem masz ochotę rzucić telefonem o ścianę i obwiniać Zuckerberga, pana TikToka i cały świat, że tak skonstruowany jest, że ja muszę robić, gonić, wszystko mi ucieka. I powiedzieć, nie chcę tak żyć, jak algorytmy mi każą. Ale czy to coś zmieni, że by się wyrzuciło telefon, nie byłoby innych problemów, chęci gonienia, osiągania? No bo jednak wciąż biegniemy, już nawet od szkoły, bo tak nas nauczono, że im więcej robimy, tym bardziej będziemy szczęśliwi. I ma to jakieś przełożenie. Robiąc rzeczy, możemy czuć się spełnieni. Ale czy na pewno zawsze? Bo może odpowiedź nie tkwi w tym, żeby robić więcej, tylko w tym, żeby uznać, że już jesteś wystarczający. Wiesz, co boli najbardziej? Że przez te ciągłe gonienie przestajemy zauważać to, co najważniejsze. Siedzisz sobie z bliskimi, ale twoja głowa jest gdzie indziej. Co jeszcze muszę zrobić? Co jeszcze mogę odhaczyć? Ja sam często tak mam. I zastanawiam się, ile chwil przegapiłem, próbując udowodnić coś, pokazać światu. A potem finalnie i tak nikogo to nie obchodziło w świecie. I pewnie znasz te uczucie, że cokolwiek zrobisz, to zawsze za mało, że możesz więcej. Nawet jeśli odhaczysz wszystkie zadania w ciągu dnia, zrobisz ponad miarę, to w głowie i tak słyszysz głos. Możesz więcej, dawaj! I wiesz co? Ja też tak mam. I czasami mnie to wykańcza, wręcz wyżera, wprowadza jakiś rodzaj cierpienia do życia. No i co prawda niby w buddyzmie mówi się, że cierpienie to część życia, ale też coś, co można zrozumieć. I według tej nauki największym źródłem cierpienia jest pragnienie. Chcemy więcej, lepiej, szybciej, jakieś tam kolejne ciuchy, iPhone i te sprawy. Ale gdy tego nie dostajemy, zaczyna nas to frustrować. Znasz te uczucie? Próbujesz być szczęśliwy, ale paradoksalnie to ciągłe dążenie tylko cię męczy. I nawet jak już to masz, to cierpisz. Coś cię uwiera, bo masz. I co teraz dalej? Postawić kolejny cel? Biec? A może się zatrzymać, bo to już. No i to jest ten konflikt, który nas wykańcza. Czy wybrać spokojne życie, gdzie można być szczęśliwym tu i teraz, czerpać radość z lecących chmur i po prostu leżeć. Czy gonić za sukcesem, rozwojem i podziwem, fanfarami, pięknymi rzeczami też zarazem. Wszyscy mówimy, że chcemy spokoju. Ale kto z nas tak naprawdę umie się zatrzymać?
Jesteś w stanie? Bo ja już po godzinie jestem rozbrykany i mnie nosi. Ale zobaczmy jeszcze raz na ten buddyzm. Mówi, że odpuszczenie pragnień prowadzi do spokoju. Tylko ja tu widzę ogromny problem. Co mam wybrać? Spokojne życie na uboczu? No, z jednej strony brzmi to jak marzenie, wiecie, jakieś tam Bieszczady, wieś, krowy, super, tutaj kura mnie budzi rano. Ale z drugiej strony, gdy sobie o tym myślę, i ty też pomyśl, czy po miesiącu w takim spokoju nie czułbyś się jak statysta w filmie? Ale z kolei sukcesy i osiągnięcia, ciągły rozwój, to też daje kopa. To jest napędzające, daje pewną satysfakcję, że w moim życiu coś się dzieje. Ale też z drugiej strony potrafi wykończyć, nakręcić stres i wprowadzić pewien chaos, ale też i presję. Ale najśmieszniejsze może być to, że żadne z tych rozwiązań nie jest idealne, bo zawsze coś tracimy, wybierając jedno albo drugie. Ale może właśnie to jest życie? Akceptacja tego, że nigdy nie będziesz mieć wszystkiego. Trudne, ale ten chaos między gonieniem a odpoczynkiem to chyba nie jest problem. Tylko my go tak sobie tworzymy, czując, że możemy mieć albo to, albo to, co wybrać. A to jest po prostu życie. Nie ma złotego środka, bo życie to proces, a nie równanie do rozwiązania. Raz biegniesz, raz odpoczywasz. Raz wygrywasz, raz się potykasz. No i próba ubrania tego chaosu w garnitur z jakimś takim krawatem Hugo Bossa czy innego ciosa, to by było jak próba ujarzmienia huraganu za pomocą rąk. Takie tornado sobie wiruje, a ty próbujesz złapać je rękoma i wciąga cię tylko, nie? Może po prostu czas zaakceptować ten bałagan i przestać szukać idealnego momentu spokoju, w którym otworzą się wszystkie czakry na jakimś pustkowiu i staniesz lewitować zaczniesz po prostu z tego spokoju i wewnętrznego wglądu, nie? Więc dlaczego tak trudno zwolnić? Wtedy nagle staje się twarzą twarz z samym sobą i przestaje się mieć wymówki. Nie mam czasu. I to jest takie dojmujące, ta cisza, jakaś pustka. I co wtedy? Pojawia się pytanie, które może cię zjeść od środka. Kim jestem, jeśli przestanę udowadniać swoją wartość? Czy ludzie mnie zaakceptują, czy odrzucą? Skoro ja to moje osiągnięcia?
I co? Boisz się tej odpowiedzi? Witaj w klubie. Ja też. I dlatego łatwiej jest biec dalej. Wbrew pozorom to ma swoje korzyści. Bieg. Ale tylko czy da się to robić z głową? Pogadamy o tym niebawem. A ty, kiedy ostatni raz poczułeś, że zrobiłeś coś wystarczająco? Że możesz usiąść i odetchnąć bez myśli. Jeszcze coś muszę, jeszcze więcej. A może tak jak ja gonisz za czymś, czego nigdy nie dogonisz? Ale nie oszukujmy się, przecież wiesz, za czym gonisz. Gonisz za tym, co wszyscy. Poczuciem bycia wystarczającą i kochaną osobą. Problem w tym, że to wystarczające nigdy nie ma końca. Wiesz to. Ja to wiem. A mimo to dalej wszyscy lecimy jak ćmy do światła. I wiesz, co mnie ostatnio rozwaliło? Nic wielkiego, żaden jakiś projekt, to nie bieg maratonu, ale zwykły dzień, lista pierdół do zrobienia. Jakiś mail odebrać, paczkę, jakieś zakupy. Nie odpisałem oczywiście na maila, w sklepie zapomniałem, po co tam jestem, a w metrze przegapiłem stację i wysiadłem na trzeciej stacji później, czyli 3 stacje później. Brawo. Mogę sobie pogratulować. I tak siedzę sobie w tym wagonie, jakbym nie wiedział, gdzie jestem, jakbym nie tylko przegapił stację, ale własne życie. Ale wiecie, co miałem na liście zakupów tego dnia? Jogurt. Wróciłem ze sklepu z kaszą, chipsami, jakąś dziwną przyprawą, którą kupiłem, bo miała ładne opakowanie. A jogurt? No co, nie obwiniajcie mnie, nie kupiłem go. Ale tamtego dnia coś we mnie pękło. Wracam do domu, siadam i gapię się w ścianę. I nie robię nic. Przez chwilę myślę, gdzie ja się tak śpieszę? Za sukcesem? Za uznaniem? A może za zawałem? Czy tak ma wyglądać moje życie? Jak zziajany pies, który nie dogoni własnego ogona? No dobra, ale co jeśli ten pies dogoniłby ogon? Sukces, uznanie, spełnienie. Czy to naprawdę takie złe? No bo wiesz, bieganie może być męczące, ale przynajmniej masz jakiś cel. Zatrzymasz się, żeby odpocząć, no i w sumie co dalej? No bo jeśli przestaniesz, to czy naprawdę jesteś gotowy pogodzić się z tym, że inni mogą cię wyprzedzić? I wtedy dotarło do mnie jedno. To nie świat mnie przytłoczył, to ja. Każdego dnia wrzucałem na siebie kolejny ciężar rzeczy do zrobienia, wypełniając ponad miarę, aby udowodnić, odmawiając sobie chwili pauzy. I wiesz, co było najbardziej szokujące?
Nic się nie stało, gdy się zatrzymałem. <laughs> No ale hej, panie Piotrek, co to za wniosek, że nic się nie stało, jak się zatrzymałeś na kilka godzin? Pewnie sobie myślisz. No i okej. Faktycznie, dzisiaj się nic nie stało. I teraz sobie się zastanawiam, ale co jeśli odpuścisz jeszcze jutro albo pojutrze? Wiesz, co się wtedy stanie? Na przykład twoja paczka z paczkomatu wróci do nadawcy i wtedy poczujesz ból, ale bardziej zawiedzenie swoim nieogarem. Dlatego mam wrażenie, że totalne odpuszczenie i gapienie się w ścianę najwyraźniej też nie jest rozwiązaniem. Ale wtedy leżąc na kanapie zrozumiałem, że odpoczynek to tylko początek, bo pytanie nie brzmi, czy usiądziesz, a pytanie brzmi, co zrobisz, kiedy wstaniesz. Więc pytam, co możesz zrobić dziś, żeby przestać biec? Odpowiedź jest boleśnie prosta. Przestać biec. Ale wydaje mi się, że tu tkwi haczyk. Zobaczmy. Przestać biec oznacza zaakceptować, że część rzeczy się zawali. Że coś przegapisz, że ktoś będzie zawiedziony, że komuś powiesz nie i go rozczarujesz. A to jednak boli. Co nie? I to nie jest kwestia, co możesz zrobić. Wiesz, co możesz zrobić, żeby nie gonić, zatrzymać się, nie? Ale problem w tym, czy masz odwagę przyjąć konsekwencje, a z drugiej strony, co jeśli odpowiedź brzmi przestać biec? Albo biegnij mądrzej. No bo jednak ludzie, którzy odnoszą sukces, nie przestają. Oni zdobywają kolejne rzeczy, mimo że już coś mają. Można powiedzieć, mógłby odpuścić, nie? A z drugiej strony to napędza te osoby. Podnoszą sobie poprzeczkę, przeskakują kolejne szczeble. To też jest inspirujące, gdy się patrzy na kogoś takiego. Ale może oni po prostu lepiej zarządzają swoją energią i może wcale nie musisz się zatrzymywać ani zwalniać na stałe. Wystarczy, że nauczysz się lepiej odpoczywać. I wydaje mi się, że to jest sedno. Nie możesz mieć wszystkiego naraz. Czasu na spokojne nic nie robienie i spływającego sukcesu za właśnie te nic nie robienie. Bo życie to nie jest przestań biec albo biegnij szybciej. To jest codzienny wybór, co jest ważne dzisiaj. A co możesz puścić? I wiesz co? Zawsze coś stracisz. I to jest chyba okej. A nawet jak najbardziej okej. A z drugiej strony możesz mieć wszystko, ale nie wszystko naraz. Czasem trzeba przyspieszyć, a czasem zwolnić.
Ale chyba nie na długo, bo zatrzymanie się na zawsze to luksus, na który niewiele osób może sobie pozwolić, ale nawet gdybym mógł sobie na to pozwolić, to nie wyobrażam sobie, że mógłbym zatrzymać się, po prostu osiąść i nie odkrywać tego, co piękne, ale i trudne w tym otaczającym świecie, bo to chyba jest napędzające, że ciągle każdego dnia coś nieprzewidywanego może się wydarzyć. Dobrego, złego, to zależy, jak się na to spojrzy. Bo produktywność jest cudowna, ale gapienie się w niebo też jest przecież piękne. Więc może wystarczy nie zapominać o tym, co jest piękne? Ale wiecie, to mnie najbardziej chyba śmieszy w tym wszystkim, że wszyscy myślimy, że tylko ja mam taki bałagan w głowie. Ale prawda jest taka, że wszyscy biegniemy z tym samym chaosem. I tak tup, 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 tuptamy sobie. To mnie bawi, że każdy z nas jest w takiej grze, tylko na innych levelach jesteśmy. I sobie gonimy. Sami czasem nie wiemy co, a czasem wiemy. Bo może na gonieniu to wszystko polega? No dobra, zanim przejdziemy dalej, zróbmy to razem. Zrób teraz listę 3 rzeczy, które musisz zrobić dziś. Zatrzymaj odcinek teraz. Nawet jak tego nie zrobiłeś, to ja zatrzymałem. Masz? Dobra. To teraz skreśl jedną z tych rzeczy. I zaufaj. Nic się nie stanie, jeśli sobie tą rzecz odpuścisz. No chyba, że to spotkanie z ukochanym. Ale wydaje mi się, że jest jeszcze coś. Czasami samodziałanie nawet w najgłupszej formie potrafi wprowadzić nową energię. I na przykład czujesz się jak w potrzasku. To zrób coś kompletnie irracjonalnego, głupiego. Wstań i idź się przebiec w środku dnia. Zatańcz przy jakiejś głupiej piosence, weź zimny prysznic, zrób coś, co cię wybije. No bo mózg uwielbia wpadać w rutynę, a takie wstrząsy są jak reset systemu. I czasami wystarczy jedna taka akcja, żeby wybić się z marazmu. I zanim znów znajdziesz wymówkę, że to głupie, ojojojoj, to pomyśl o zmęczeniu. Zmęczenie to czasem czysta chemia. Na przykład nie pijesz wody, żresz fast foody, śpisz po 4 godziny, scrollujesz TikToka czy Instagrama i zbytnio nie ruszasz się z łóżka. Albo jak tylko trzeba, no to co się dziwisz, że ledwo żyjesz? Tu nie potrzeba doktora ani jakiejś mądrej głowy, żeby zrozumieć, że twój organizm to nie maszyna, która działa na powietrzu i stresie i przeglądaniu kotków albo czegoś tam, co tam lubisz.
To zacznij od podstaw. Porządny posiłek, trochę ruchu, woda. To jest takie banalne. Każdy to wie, trzeba pić wodę. Ale jak wiele osób tego nie robi. A potem narzekają, że są zmęczeni. Nic mi się nie chce. Ale przecież czasami zmęczenie to tylko marudzenie, bo tak jest łatwiej powiedzieć, o, jestem zmęczony. I tak jest ciężko. Ale każdemu jest ciężko i każdy musi się czasem zmusić i coś zrobić. Nie jesteś jedynym człowiekiem, który musi ogarniać życie. I zamiast siedzieć i rozpamiętywać, jak bardzo jest ci źle, po prostu zacznij działać. I nawet jeśli oznacza to, że przez pierwsze 10 minut będziesz myśleć, po co mi to? Jestem zombie, nie dam rady. Ale chociażby nauka, czegoś nowego, książki, czytanie, żeby coś tam się nauczyć. Czasem takie jest, że trzeba się zmusić, nie? Chciałoby się robić rzeczy proste i przyjemne. Ale wtedy czy są jakieś efekty? A jeśli wciąż myślisz, że nie dasz rady, to wróć do poprzedniego punktu, tego pierwszego, w którym dajemy mózgowi coś, czego kompletnie się nie spodziewa, bo może właśnie ten głupi taniec przełamie schemat. Zatańcz. Teraz. No co, że jesteś w tramwaju? Nie można pokręcić się? No, ale tutaj pojawiają się oczekiwania, nie? A co jeśli ludzie cię cisną i czegoś oczekują, że masz się zachować tak, a nie inaczej, zrobić to, a nie inne? Szef, rodzina, znajomi, no może z tym szefem to czasem trudniej, choć mu też można powiedzieć przecież nie. Ale czy to oni muszą płacić za nasze zmęczenie i stres? No nie. Jeśli robisz coś tylko po to, żeby kogoś zadowolić, no to gratuluję. Brawo. Znaczy, brawo też biję i sobie, bo ja niejednokrotnie tak robię i czasem fajnie spełnić czyjeś oczekiwania, pewnie. Ale gdy tylko to idzie w parze, no to raczej marnuje się energię na jakieś bzdury, które nie dają satysfakcji. Można powiedzieć, że bzdury. Powiedz nie i sprawdź, co się stanie. Często reakcja innych jest mniej dramatyczna, niż sobie wyobrażamy. A nawet jeśli coś się wydarzy, to może odkryjesz coś zaskakującego. Na przykład dowiesz się, co jest gorsze niż popełnienie błędu. Nic nie robienie. Kto będzie pamiętał, że coś ci nie wyszło? Za tydzień, za miesiąc? Porażki są jak deszcz. No i irytują, ale jednak są, nieuniknione, czasem pada. A czasem z tych drobnych porażek wyłania się coś, czego nie przewidzisz. Właśnie tak jak z deszczu, czasem tęczę widać piękną i cudowną. Ale nie uprzedzajmy faktów. Wróćmy do tego, gdy zaczniesz traktować błędy jako eksperymenty. I teraz mam do ciebie prośbę. Zrób jeden eksperyment i nie uciekaj od niego. Spisz wszystko, co musisz zrobić, a potem skreśl połowę. No, wymaga to odwagi, nie? I większość presji pochodzi z rzeczy, które mogłyby poczekać, albo których wcale nie trzeba zrobić. I przestać być wystarczy często swoim szefem tyranem. A kiedy już to zrobisz, zauważysz coś ciekawego. Presja znika, ale... Znaczy, czy właśnie nie znika, ale staje się jakaś kontrolowana, mniejsza. Ale o tym porozmawiamy, gdy zauważysz, jak bardzo odpuszczanie zmieni twój dzień. Przestań grać w grę, kto jest najlepszy. Patrzysz na innych, którzy robią więcej, zarabiają więcej, wyglądają lepiej. No i co? Oni mogą patrzeć na ciebie i tak myśleć. No i co? Po prostu trzeba przestać. Puścić tę myśl, niech płynie jak sobie tam chmura. To porównywanie się to zabójca twojego zdrowia psychicznego. Zamiast patrzeć na cudze życie, skup się na tym, co możesz zrobić lepiej dla siebie. A może pewnego dnia odkryjesz, że twoje tempo jest w sam raz. Ale na to musisz jeszcze trochę poczekać. A czekając możesz zrobić sobie czasem przerwę. Wpisz w kalendarz czas na nic. Godzinę, dwie, ile tam potrzebujesz, może dzień nawet. I broń tego czasu. Jak lew, taki silny. Nie musisz być produktywny czy produktywna 24/7. To nawet żabki nie są tak często otwarte. A co się stanie, jeśli spróbujesz? To pozostawiam do twojego odkrycia i mam dla ciebie przedostatnią misję. Znajdź kogoś, kto cię wysłucha. Albo zapisz swoje myśli w notatniku. Wyrzucenie tego czasami sprawia, że presja odpuszcza. Powiedzenie, napisanie. Trzymanie wszystkiego w sobie tylko potęguje problem. A co się stanie, gdy to zrobisz? Może odkryjesz, że wiele twoich obaw brzmi o wiele mniej groźnie, kiedy są wypowiedziane na głos. I okaże się, że może wiele rzeczy wcale nie musisz robić, wcale nie chcesz ich robić, tylko sobie narzucasz. Albo powiesz sobie, nie muszę być idealny, idealna, bo nie musisz. I tak nikt nie jest. Nawet jeśli udają na Instagramie czy gdzie tam. Ludzie mogą mówić co chcą, ale na koniec dnia liczy się tylko to, czy ty sam, sama czujesz, że żyjesz swoim życiem, a nie ich oczekiwaniami. I wiesz co? Być może pewnego dnia odkryjesz, że to niedoskonałe życie jest dokładnie tym, czego potrzebujesz. Zatrzymaj się teraz. Wyłącz ten podcast i zapytaj siebie, kiedy ostatnio czułeś, że jesteś wystarczający?
Nie musisz robić wszystkiego. Nie musisz być wszystkim. Już jesteś wystarczający. Wstań, odetchnij i zdecyduj, co naprawdę ma znaczenie. I pamiętajcie, nie musicie być super człowiekiem, żeby ogarniać swoje życie, a jak już mowa o ogarnianiu, to przypomnę wam jeszcze raz o apce mojej ING. A teraz wracajcie do swoich śmiesznych kotków, a ja przedłużę parking. Pa!